Cześć moje kochane baranki, zapraszam Was na czytanie od siedemnastego kwietnia. Słuchajcie, to jest czytanie ogólne, więc pamiętajcie, nie ze wszystkimi będzie pasować. Teraz tak, Złoty Tarot oczywiście zobaczy, co pokażą karty na spodzie talii. Korzystam dzisiaj z Tarota Snów. Złoty Tarot oczyszcza się. I co? I będzie przesłanie też od aniołów dla Was. I co ja tu mogę powiedzieć? Na spodzie macie tutaj gierka monet i osiem buław. Uuu, lala i as kielichów. Mhm. I dziewięć monet. Ok, słuchajcie, dla niektórych, e, oczywiście to jest osób, jakaś fajna oferta przyjdzie do Was. Słuchajcie, lub wy, wy co niektóre baranki będą chciały e, zaoferować coś e, jakiejś osobie młodej, no nie wiem, jakieś szkolenie czy cokolwiek, e, lub do Was przyjdzie jak, e, wiecie, odwracajcie, bo niektóre baranki mogą komuś zaoferować jakieś szkolenie, coś fajnego, lub niektóre baranki będą miały szkolenie, nową pracę. Fajny, powiem szczerze, no, sytuacja taka, żeby zarobić pieniążki. Tylko to nie będą aż takie pieniążki, wiecie, duże, ale na wasze potrzeby no, starcza. I jakieś fajne wiadomości do Was przyjdą. Może to będą wiadomości od młodej osoby i to będą bardzo szczęśliwe te wiadomości. Tutaj jest as kielichów. As kielichów, powiem Wam szczerze, albo Wy, albo i tutaj jest królowa monet, yy, znaczy dziewięć monet, mag i dwa kielichy. U la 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 la. Dwa kielichy. Dobra, wiecie co? Ja widzę to tak, że y, związane jeszcze z tym czytaniem, że jest jakaś naprawdę wielka miłość. Baran ma e, e, no, wielką miłość, tylko jest jeden problem, bo coś się zakończyło. Mhm. Jakaś mogła być na początku przyjaźń, słuchajcie, z, e, z mag. Mag to jest facet taki, który kontroluje wszystko, słuchajcie. To jest facet, który e, e, ma wszystkie narzędzia. E, może być to facet, który też, e, słuchajcie, mógł ukrywać was, bo jest dziewięć monet, e, albo wy ukrywacie tą osobę, ale jest tu jedna osoba, powiem wprost, która myślała, że jakieś takie e, tylko e, związane, takie, no nie wiem, e, zapoznanie się, ale coś między wami musiało dalej iść, bo jedna osoba, i to jest młoda osoba, e, darzy do kogoś uczucie, bo jest as kielichów, a ta druga osoba, no was, powiem wam szczerze, coś mocniejego, mocniejszego czuje, dlatego że są dwa kielichy i on, jedno i drugie siebie kochacie, tylko jedno i drugie e, nic nie powie. O, powiem wprost. Tutaj będą jakieś dobre wiadomości od tej e, kobiety. E, lub wy wyślecie te wiadomości, zobaczcie, są gołębie. Gołębie mówią zawsze e, przeważnie jakieś dobre, miłosne e, i szczęśliwe wiadomości. I do was takie wiadomości przyjdą od osoby młodej. To jest, co chciałam wam powiedzieć, co pokazują karty na spodzie talii. I tam mieliście dalej jeszcze śmierć, coś się zakończyło, jakaś relacja, jakaś też silna pokusa musiała być. I teraz tak, moje kochane baranki, pokazuje mi się królowa monet u was na sytuacji. I to jest osoba konkretna, jest to osoba, która wie w życiu, czego chce, ale jest to też osoba, która no, lubi się też i e, no, zabawić. To nie jest osoba taka, za przeproszeniem, sztywna, o, poważna aż taka. E, konkrety konkretami, kiedy trzeba, to się pośmieje. I teraz jest e, związane, jeżeli to nie wy, to ta osoba może mieć jakieś uzależnienie, to jest raz. Ma dużo opcji, które odchodzą do przyszłości e, i to jest też w tym u niej pokazuje się też silna pokusa. No, no, jeżeli to nie wy baranki, to ta wasza e, no, energia tej drugiej osoby, tak? A teraz tak, e, co dla niektórych będzie, wisielec wyszedł mi jako odwrócony. Ktoś spojrzy na sprawę z innej strony, e, słuchajcie, i to będzie mm, królowa kielichów.
Mhm. Powiem wprost. Ta królowa kielichów, jeżeli przyjdą te wiadomości, ona dostanie takiego olśnienia. Cokolwiek e, między wami było, e, no powiem szczerze, całkowicie zmieni też i pogląd, ale dla tej osoby i dla was, bo tutaj jest królowa kielichów, sąd ostateczny i król, i król mieczy. I powiem wprost, jest mężczyzna, który jest w no, takiej izolatce, czyli dał sobie też troszeczkę na przeczekanie. Dlaczego? Bo zobaczcie, tutaj jest król mieczy, tak? Ale są cztery miecze. On tylko, e, powiem wam szczerze, może, jeżeli to nie wy baranki, bo to jest osoba z otoczenia, to mogą być e, e, bliźnięta waga wodnik, e, ale nie muszą, może być to a, ich ascender. Ktoś po prostu jest w takiej izolacji, nie wie, co ma zrobić i teraz może być też tak, że to wy po prostu jesteście, czy to chłopak, czy dziewczyna, bardzo wrażliwi. Jakie sprawy do was powracają z przyszłości, które was troszeczkę też wytrącą z równowagi, tak? Też możecie dostać jakiegoś olśnienia, ale też będziecie chcieli wyjaśnienia. A dlaczego jest sprawiedliwość i sześć kielichów? Mogę powiedzieć, że przy dwóch kielichach, as kielichów, będą do was powracały osoby z przeszłości, które coś tam mogło się u was zadziać, no nie wiem, jakieś uczucie mogło wystąpić dopiero po zakończeniu, powiem. Po zakończeniu relacji, cokolwiek jedno i drugie sobie zdało sprawę, że coś do siebie też i czuje. Teraz jest tak, jedno po prostu musiało no, wpaść albo w jakiś nałóg, ale to odchodzi do przeszłości. To jest bardzo super karta, jeżeli chodzi, że odchodzi do przeszłości lub miało e, siedem opcji takie, co wybrać, tak? E, którą, e, jeżeli to jest pan, który może mieć do czynienia e, byk panna koziorożec, albo możecie mieć ascender w tym znaku, jest to e, osoba, która miała dużo opcji do wybrania, a wybrała tylko jedną, która gdzieś tam mocno go przyciągała, tak? I dobrałam karty do Króla Mieczy, to są kochankowie, to jest znaki powietrza. Wy macie do czynienia baranki, byk panna, nie byk panna, bliźnięta waga wodnik. Oj, zagalopowałam się. I teraz tak, z tą osobą jest blokada. Dopytałam karty, dlaczego jest blokada, To jest młoda osoba, wyjdzie do Was z jakąś propozycją. Słuchajcie, y, mogą być, bo to są y, kielichy, mo-, mogą być to nawet jakieś wiadomości związane z osobą z przeszłości. Słuchajcie, młoda osoba, która jest blokada, sześć kielichów, sąd ostateczny, tak? Ktoś po prostu na sprawę spojrzy z innej strony. Będzie wyjaśnienie sytuacji, będzie wyjaśnienie, i to powiem, powiem Wam szczerze, jak ktoś zasiał ziarenko, no burzy, to mm, będzie musiało zebrać to wszystko, tak? Ale powiem Wam szczerze, to nie jest e, karta też i takiej wojny. Nie, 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 nie. To będzie wyjaśnienie na chłodno, ale konkretnie. I powiem Wam szczerze, możecie dalej potem e, no, utrzymywać kontakt, dalej możecie e, no, mieć, e, no, zacząć coś od nowa, tak? Teraz jest tak, mm, przy pracy, słuchajcie, ciężką pracę jakąkolwiek będziecie wykonywać, to odniesiecie sukces, tak? E, możecie wy do kogoś wyjść z jakąśkolwiek propozycją. E, druga opcja jest taka, uważamy, słuchajcie, w aucie zobaczy, zobaczcie bieżność tego koła, tak? E, moi kochani, żeby potem nie było jakiejś małej e, awarii. Ja tam nie wiem, coś z kołami może być, dlatego e, informuję Was. Kochani, e, teraz tak, musi być równowaga, tak? Czy to w pracy, czy to w związku, musicie e, mieć jakąś e, równowagę. Jedno nie ma, że jedno bierze, a drugie tylko daje. Nie, nie, nie. Musi być. E, druga opcja jest taka, co ja tu widzę, tutaj mogą być osoby trzecie zaangażowane. Kochani, pokazu-, pokazuje mi się tak. Jedno jest gdzieś, że jest osobą taka, gdzie lubi po prostu, hmm, nie wiem, jak ja to mam powiedzieć, eee, no zdradliwa taka, albo też do końca wam wszystkiego nie powie, a czuje taką namiętność, tak? No niestety, no tutaj mi te karty pokazują i tutaj może być związane z tą osobą młodą. Teraz tak, e, dla niektórych będą sprawy urzędowe, tak? Będą to sprawy związane e, z dziećmi, z rodziną, ale kochani, powiem wam szczerze, jest jakaś tajemnica tam, naprawdę jest, ktoś coś ukrywa też, Przy rodzinie, przy dzieciach, nawet może być związany z tą osobą trzecią. Ktoś tutaj coś ukrywa. Ale co? Powiem Wam szczerze, jakby patrząc na tą wagę, co tam jest na sprawiedliwości, to mogę powiedzieć, że jedno daje serce dla dzieci, dla rodziny, a drugie po prostu yy, pół paluszka, o, tak mogę powiedzieć. Teraz tak, baranki, zobaczę, jakie jest przesłanie dla Was od aniołów, moje kochane. Przesłanie dla baranków. Aniołowie, dajcie mi przesłanie dla moich baranków. Mhm. Nadszedł czas, by uwolnić fizyczne i energetyczne toksyny z Twojego życia. No, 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 życiowe lekcje potem są. Możesz uwolnić się od negatywnych wzorców. Dobra. Jedną kartę Wam wyciągnęłam, kochani. I teraz tak. Mhm. E, jeżeli macie jakieś uzależnienia, czy cokolwiek, jak tutaj są siedem kielichów, co odchodzą mi do przyszłości, musicie wasze toksyny, osoby, które wam źle życzą, takie osoby, które są wampirami energetycznymi, musicie, moje kochane baranki, usunąć swojego życia, tak? Oczyścić swoje, no, wnętrze w, w środku, oczyścić wasze też i mieszkanie, wszystko i zacząć wszystko od nowa. Macie sprawiedliwość, trzeba coś zakończyć. Ja nie mówię, że macie zakończyć wasze sprawy, wiecie, z, z partnerem, z partnerką. Nie, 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 nie. Wszystko musi wyjść na jaw, wyjaśnienie sytuacji i pójścia dalej w, w nowy początek, zaczęcia wszystkiego od nowa. Co niektóre osoby muszą wziąć, oczyścić się no, z takich osób, które no, po prostu no, źle wam życzą, które po prostu są takimi wampirami, ciągną od was energię i się tą energią żywią. No różne, różne są sytuacje, tak? Tu jeszcze macie sąd ostateczny, kochani, że też dostaniecie jakiegoś olśnienia, będziecie siedzieć czy cokolwiek, dostaniecie olśnienia i po prostu na sprawę spojrzycie z innej strony, tak? Tutaj chociaż jest jeszcze jedna karta na spodzie, życiowe lekcje, możecie uwolnić się od powtarzających się i negatywnych wzorców, modląc się.
No, kochani, co niektóre baranki naprawdę muszą coś e, po prostu zakończyć, oczyścić, jakieś toksyny, nawet i toksyny w sobie, tak? Tutaj macie też i blokadę, kochani. E, jeżeli to zrobicie, oczyści, oczyścicie e, siebie i no, wasze środowisko, wiecie, będziecie, no, inaczej na sprawę będziecie też patrzeć, o to mi chodzi, tak? Moje kochane baranki, może to nie jest czytanie dla wszystkich, ale zawsze starajcie się wziąć do siebie i no cokolwiek, co tam Wam pasuje. Jeżeli nic nie pasuje, no to wtedy będzie kolejne czytanko. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Życzę Wam, żebyście dali radę oczyścić siebie i swoje wnętrze w środku, serducho, na przykład na nową miłość, na zaczęcie wszystkiego od początku. I co? I żebyście dali sobie na przykład z takimi wampirami, którzy ciągną energię z Was. Tego Wam życzę, moje kochane baranki. I co? Zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam.